Cześć! W tym odcinku będzie o uniwersalnym nożu Jokari do ściągania izolacji P C W z kabli płaskich i okrągłych. Narzędziu, które nadaje się do użycia w ciasnych przestrzeniach, na przykład puszki instalacyjne. Sprawdzę oczywiście, jak działa w tym środowisku. Na tylnej ściance znajdziemy blokadę przed samoczynnym otwarciem. Wystarczy, że przesuniemy ten suwak. Narzędzie automatycznie nam się będzie już otwierać. Według producenta ściągniemy izolację z kabli płaskich do dwunastu milimetrów szerokości. Tutaj mam na przykład kabel płaski trzy razy półtora. Do otwartego narzędzia wkładamy kabel i zamykamy. Następnie obracamy narzędzie kilka razy lewo, prawo. Następnie chwytamy izolację poniżej miejsca cięcia, naginamy i następnie przeciągamy ściąganą izolację ku końcowi. Bardzo proste i łatwe. Narzędzie to nadaje się również do kabli okrągłych o średnicy od czterech do trzynastu milimetrów. Tutaj przykładowo mam kabel okrągły trzy razy półtora milimetra kwadratowego. Podobnie jak wcześniej, żadnego problemu z ściągnięciem izolacji. Dodatkowo znajduje się tutaj ostrze w tym miejscu i ono usuwa izolację z żył kabli o przekroju zero przecinek osiem, półtora, dwa i pół milimetra kwadratowego. Czyli na przykład tak jak tutaj miałem trzy razy półtora, półtora jest na środku. Umieszczam żyłę kabla, obrót i ściągamy końcówkę. Narzędzie to wyposażone jest również w nóż do ściągania czy cięcia wzdłużnego w tym miejscu. Narzędzie nie wymaga regulacji głębokości cięcia. Ono samo się dostosowuje. Tutaj jest tak odpowiednio przygotowany ten zawias, że narzędzie, tak jak widzisz, samo się dostosowuje.
Kabel, z którego będziemy usuwać izolację, może swobodnie przechodzić przez całe narzędzie. Dzięki temu ściągamy tyle izolacji, ile faktycznie chcemy usunąć. Wcale nie musimy usunąć na przykład tylko kawałek, równie dobrze przez całe narzędzie może nam przechodzić kabel. Producent umieścił na tym narzędziu taki plastikowy zaczep na kieszeń. Według mnie może i praktyczne, ale nietrwałe. Jest to plastikowe i łatwo będzie utrącić ten element. Nie nadaje się do użycia z przewodami, które są pod napięciem elektrycznym. Jakość wykonania jest na wysokim poziomie. Nie odkształca się pod naciskiem lub zginaniem. Narzędzie zostało wyprodukowane w Niemczech. A teraz zobaczcie, jak sprawuje się ono w praktyce. Narzędzie to nadaje się do usuwania izolacji z kabli, które znajdują się już w puszkach instalacyjnych. To zobaczmy, jak to działa. Na razie mam tutaj umieszczony jeden kabel, jest to pięć razy półtora. Umieszczam maksymalnie, jak tylko mogę wsunąć to narzędzie. Zaciskam mocno i kilkoma ruchami lewo, prawo nacinam izolację. Następnie odginam i wysuwam. Jak widać, udało się ściągnąć izolację. Teraz jest tylko moje pytanie, czy przypadkiem przez to mocne naciskanie nie uszkodziłem izolacji poszczególnych żył. Przy okazji zauważ, że zostało jakieś dwa, może trzy centymetry tej izolacji. Więcej nie jestem w stanie ściągnąć ym, tym, tym przyrządem. Zobaczmy jeszcze, czy przypadkiem nie uszkodziłem izolacji.
Naciskając z całej siły, jak widać, nie ma w ogóle żadnego uszkodzenia. Jeszcze ściągnę tutaj kawałek, aby to sprawdzić dokładnie. I teraz, jak widać tutaj, nawet bardzo mocne naciskanie nie sprawiło, że izolacja została w jakiś sposób uszkodzona tych poszczególnych żył. Także jak widać, narzędzie nadaje się do okrągłych kabli, których znajdują się w puszkach. Ale wydaje mi się, że będzie problem, jeżeli będzie więcej takich kabli w puszce. W tym konkretnym przypadku, jak teraz, mam umieszczone dwa kable okrągłe obok siebie. Teraz jest już naprawdę bardzo ciasno. Postaram się również maksymalnie, jak tylko mogę, wsunąć przyrząd. Z pierwszego udało się ściągnąć już izolację. I z drugiego jeszcze. Jeżeli są dwa kable obok siebie, to jest naprawdę bardzo ciężko to narzędzie umieścić. Dobrze, udało mi się w końcu. Kilka obrotów. No i powiem Wam, że tutaj już nie jest tak łatwo. Jednak jak są dwa kable obok siebie. Ale ostatecznie udało się. I podobnie jak wcześniej, również pozostaje mi tutaj w puszce jakieś trzy centymetry tej izolacji, której nie jestem w stanie ściągnąć.
Teraz sprawdzę jeszcze, jak działa ten przyrząd w przypadku kabla płaskiego umieszczonego w puszce. Narzędzie umieszczam oczywiście do samego końca, ile jestem w stanie wsunąć. Kilka obrotów i próbuję ściągnąć izolację. No powiem Wam, że wbrew pozorom to, co podaje producent, nie jest aż tak łatwo, aczkolwiek udaje się ściągnąć izolację. Tak jak wcześniej, pozostało mi również tu jakieś dwa i pół do trzech centymetrów izolacji. Według mnie test zaliczony. Aczkolwiek jeżeli mamy kilka przewodów, kilka kabli umieszczonych obok siebie, no to będzie trochę ciężko. Przygotowałem sobie tutaj przeróżne kable. Pokażę Wam, jak sprawuje się to narzędzie. Na początek kabel okrągły siedem razy półtora milimetra kwadratowego. Żaden problem. Ładne cięcie, nieuszkodzone są żyły kabla. Tutaj mogę jeszcze przeprowadzić cięcie wzdłużne, gdyby była taka potrzeba. Co ciekawe, zauważyłem, że producent pokazuje to nawet, że cięcie wzdłużne można również wykonać dla kabla okrągłego. Słuchajcie, ja już to kilka razy próbowałem. Hmm. Czy jest to dobre? Uważam, że nie, dlatego że udało mi się kilka razy naciąć żyłę. Tak jak tutaj. Ta żyła została nacięta. Także mm, cięcie wzdłużne no nie za bardzo sprawdza się mm, z kablami okrągłymi. W przypadku kabla na przykład płaskiego, tutaj mam trzy razy dwa i pół milimetra kwadratowego. Tu widzę, że jest nacięte, to nic, odetnę tą końcówkę. Jak widać tutaj, kabel praktycznie mieści się cały w narzędziu. Także będzie już to granica.
I słuchajcie, ja się tutaj nie bawię, naciskam z całej siły. Izolacja ściągnięta i poszczególne żyły nie są uszkodzone, mimo że na maksa naciskałem na narzędzie. Jeszcze może cięcie wzdłużne w tym przypadku. W przypadku kabla płaskiego nie uszkodziłem żyły podczas cięcia wzdłużnego. Tutaj jest kabel okrągły i to jest pięć razy dwa i pół. Również ładne cięcie, nieuszkodzone żyły. Kabel ziemny. Tutaj mam trzy razy dwa i pół. Ten kabel nie nadaje się według mnie, ponieważ jest to kabel gumowy trzy razy półtora. Ta izolacja jest wykonana z gumy, nie z P C W. Spróbuję na maksa naciskać. Nie, nie udało mi się przeciąć tej izolacji. Jeszcze zobaczę cięcie wzdłużne. Cięcie wzdłużne się udało i w tym przypadku nie uszkodziłem poszczególnych żył.
Następnie kabel płaski pięć razy półtora. Tutaj nie mieści się już mi w tym narzędziu, dlatego też niemożliwe jest ściągnięcie izolacji z takiego kabla. Mogę jedynie posłużyć się cięciem wzdłużnym. I tutaj, no i w tym przypadku już widzę, że naciąłem um, poszczególną żyłę, konkretnie tą niebieską. Tak jak wspominałem wcześniej, to cięcie wzdłużne nie jest takie idealne, jak było na przykład w narzędziu, które prezentowałem ostatnio. Tutaj to rozwiązanie jest lepsze w tym miejscu niż to tutaj. Zdecydowanie lepiej się tutaj prowadzi kabel, przy czym zaznaczam, że to nadaje się tylko i wyłącznie do kabla okrągłego. Następnie to jest linka i tutaj mamy jeden razy sześć milimetrów kwadratowego. Tutaj nie mogę użyć tego noża, ale myślę, że jak najbardziej uda się w, tutaj w tym. Tak, bez najmniejszego problemu. Następnie kabel okrągły, elastyczny, trzy razy półtora. No, spróbuję ściągnąć tutaj większy kawałek. Przepuszczę przez całe narzędzie. Bez problemu. Kabel z izolacją silikonową trzy razy półtora. Tutaj mam kabel elastyczny. To jest trzy razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadratowego.
Kabel również elastyczny, to jest trzy razy jeden milimetr kwadratowy. Kabelek sieciowy. To jest akurat dość delikatna izolacja. Wiem, że nie mogę za mocno naciąć. Dobrze, udało się. Nie uszkodziłem nawet tej izolacji tutaj. Tutaj jest linka i to jest półtora, czyli środkowy będzie. Bez najmniejszego problemu. Następnie tutaj jest również przewód typu linka. To będzie już dwa i pół milimetra kwadratowego. Co ważne, nie uszkadza poszczególnych żył tej linki. Tutaj mam akurat czujnik, znaczy czujnik, to jest przewód do czujnika indukcyjnego. cztery razy zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra kwadratowego. Również bez problemu i nie uszkodziłem poszczególnych żył. Kabel sieciowy S F T P kategoria siedem.
I zobaczcie, co tu zrobiłem. Za mocno nacisnąłem i uszkodziłem ekran. Spróbuję jeszcze raz, ale zrobię to bardzo delikatnie. Czyli tak naprawdę wystarczy tylko musnęcie tym ostrzem i izolacja się poddaje. Tutaj już nie uszkodziłem. Czyli jest możliwe również ściągnięcie izolacji z takiego kabla, ale trzeba to robić bardzo delikatnie. Tutaj mam linkę, to jest ym, czwórka. jeden razy cztery milimetry kwadratowego. O, zobaczcie, tutaj już naciąłem poszczególne żyły. Za mocno nacisnąłem. Jeszcze raz. Za drugim razem nie wywarłem takiego mocnego nacisku, bez problemu. Następnie mam tutaj linkę i to jest jeden razy jeden razy dwadzieścia pięć milimetrów kwadratowego. Bez problemu, bez uszkodzeń. Przewód sterowniczy pięć razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadratowego. Bez problemu. Tutaj mam linkę i to będzie półtora.
I na koniec pozostał mi jeszcze kabel okrągły i tutaj jest trzy razy dwa i pół milimetra kwadratowego. Spróbuję ściągnąć na większej długości. Jak widać, bez najmniejszego problemu, bez uszkodzenia poszczególnych żył. Prezentowane narzędzie zakupiłem w Amazonie za osiemdziesiąt cztery złote z darmową wysyłką. Jak na Jokari jest to naprawdę bardzo tanio. Tak jak zauważyłeś, bez problemu usuwałem izolację z takich kabli płaskich czy okrągłych. Nawet praca z, z tymi kablami i tym narzędziem w puszkach instalacyjnych nie sprawia jakiegoś może wielkiego problemu, aczkolwiek jeżeli kilka takich kabli będzie umieszczonych obok siebie, no to jednak będzie trzeba się trochę pomęczyć, aby usunąć izolację, ale jest to jak najbardziej wykonalne. Jeżeli interesuje Cię tematyka takich e, narzędzi do usuwania izolacji, zobacz również inne filmy, które kiedyś przygotowałem o produktach Jokari lub Knipex. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i wpadnij na następny film. Dzięki, cześć.